Zimna Zośka. O, zimna ta Zośka.
Szanowni Państwo, jest weekend dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Od piątku do poniedziałku będzie się działo. Telewizja Narodowa będzie w Warszawie w kilku miejscach. Przywitam tutaj teraz, jest Jorgen z nami, czołem.
Witam, czołem, witam wszystkich.
Jorgen z Pasłęka, kwatermistrz Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana.
Dzień dobry.
Jest koleżanka Jolanta Duda i koleżanka redaktor Jowita Jakubisiak. Dzień dobry.
Witam Państwa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, jesteśmy tutaj w bardzo ważnym momencie, mianowicie to nagrywamy przed Państwową Komisją Wyborczą i kilka rzeczy. Najpierw może pani koleżanka, kandydat, pani Jolanta Duda, do tej kamery.
Do tej kamery co słychać?
Tak, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, no więc wiadomość z ostatniej chwili, przed chwilką odebrałam pismo, nawet pokażę, z Państwowej Komisji Wyborczej do mnie. Ja tutaj w, tych, w tym ostatnim piśmie pytałam o numer uchwały, dlatego że jestem kandydatką na prezydenta i albo powinna być uchwała, że zostałam zaakceptowana, albo uchwała, że nie zostałam zaakceptowana e, jako kandydatka w wyborach prezydenckich. Takiej uchwały nie ma. Tutaj na moje pisma, tutaj zacytuję, na moje pismo z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku do komisji, do Sądu Najwyższego i poprzez Komisję Wyborczą z dziesiątego kwietnia, z jedenastego kwietnia, z trzynastego kwietnia, z dwudziestego pierwszego kwietnia. No i jeszcze tutaj w nawiązaniu do czwartej, właśnie tutaj przedstawione jest, że, że prawdopodobnie mi Państwowa Komisja Wyborcza udzieliła odpowiedzi czwartego i dziewiątego kwietnia. Natomiast w tym piśmie z czwartego kwietnia i dziewiątego kwietnia było napisane, po prostu były przepisy zacytowane z kodeksu wyborczego, że do kiedy się składa podpisy i coś tam i tak dalej i jaka jest procedura. Ale ja napisałam, że nie mogłam tego, jakby nie mogłam złożyć um, wymaganych dokumentów, ponieważ zostałam skierowana na lustrację, która się toczyła do ósmego kwietnia i tutaj kompletnie nie mam żadnej odpowiedzi. I prawnik powie, udzielał, udzielił mi informacji, bardzo zacny mecenas, z tym, że on chciał, żebym napisała ja w swoim imieniu, ale pomagał mi te pisma zredagować i powiedział, udzielił mi informacji, Porady prawnej, że muszę mieć uchwałę, że jestem albo jestem zarejestrowana, albo mam uchwałę, że nie zostałam zarejestrowana. Nie mam takiej uchwały w dalszym ciągu, także nic nie, nie dowiedziałam się od Państwowej Komisji Wyborczej. Dzisiaj byłam w Sądzie Najwyższym też.
A zatem, proszę Państwa, towarzyszymy pani Jolancie Dudzie w tej całej sytuacji, która coraz bardziej przypomina wariant rumuński i francuski. Została skrzywdzona polska kandydatka na prezydenta. Ta ewidentna krzywda, no, myślę, że jest powodem, żeby te wybory powtórzyć. Sprawie przygląda się pani redaktor Jowita Jakubisiak. Pani komentarz, koleżanko?
No, z tego, co mówi tutaj Jola, jest to absolutnie niedopuszczalne. Znowu wpuszczają po prostu obywatela polskiego w tak zwaną pętlę odpowiedzi, czyli jakby pomimo pism z ósmego, dziesiątego, jedenastego, dwudziestego pierwszego kwietnia, w których Jola wyjaśnia, dlaczego powołuje, dlaczego jakby żąda wpisania na listę jako kandydat pomimo niedokonania czynności, gdyż wyjaśnia, że te czynności zostały jej po prostu zablokowane zewnętrznie, czyli nie mogła po prostu zrealizować, złożyć do, wymaganych dokumentów w terminie, gdyż ten termin został jej po prostu zajęty innymi czynnościami.
No tutaj po prostu jest to pismo.
Zaś komisja po prostu tak jakby wstecznie powołuje się na swoje odpowiedzi sprzed tych wszystkich pism, czyli tak naprawdę nie zrobili absolutnie nic, tak jakby się cofają.
Ale właśnie...
To jest taki standard, tak? Tak się obywatela, obywa-, dokładnie, obywatela się po prostu zawsze wprowadza w pętlę, tak jak ja walczyłam z zusem, to po zatoczeniu wielkiego koła poprzez wszelkie instytucje wróciłam do zusu.
Tak, taki standard, taka pętla właśnie, tak. Czyli tak.
<laughs> I tutaj też to samo.
Szanowni Państwo, Telewizja Narodowa będzie w ten weekend, w sobotę i niedzielę są różne eventy w Warszawie.
Tak, głupota.
Jorgen Hintz jest z nami. Będziesz na placu Piłsudskiego przy schodach smoleńskich i będziecie filmowali razem z koleżanką redaktor Jowitą Jakubisiak, będziecie filmowali to, co Polacy mówią o tej katastrofie smoleńskiej, o tych wszystkich, o tych wszystkich rzeczach i można się do Ciebie zwracać w różnych sprawach technicznych, jeżeli ktoś chciałby pomóc Telewizji Narodowej, jest telefon podany, także myślę, że ten, ta niedziela dziesiątego maja i jedenastego, sobota dziesiątego maja i niedziela jedenastego będzie, będzie ważna dla Państwa.
Przy schodach jutro. Z panią redaktor. Tak, mój telefon, telefon jest podany.
I jeszcze, jeszcze kolega Samberger zaprosi na, kolego, jest sprawa, jest sprawa, proszę bardzo, no, no, jest dwunastego, czyli poniedziałek, debata przed, tak jest.
Proszę Państwa, więc tak, dwunastego maja pod siedzibą T V P będziemy mieli, myślę, że cały, my będziemy i będziemy zbierali podpisy Tego typu.
Cały czas w sprawie, w sprawie właśnie.
W sprawie będziemy uświadamiać ludzi, że po prostu się dzieje taka sytuacja, że wszyscy kandydaci nie są w ogóle zweryfikowani, co naraża tak naprawdę państwo polskie nie tylko na niebezpieczeństwo ze względu na interwencję obcych służb, ale również na wysokie koszty, bo jeżeli się okaże, że prezydent wybrany jest oszustem i potem się sprawdzi te podpisy potem, to trzeba będzie przeprowadzić kolejne wybory. To będzie kosztowało czterysta milionów złotych. Kogo na to stać? Więc wydaje mi się, że tutaj P K W bardzo lekkomyślnie podchodzi do tematu, że nie chce sprawdzić tych kandydatów, bo i tak, i tak trzeba będzie tego pana lub tę panią sprawdzić, może nawet panią Jolantę Dudę trzeba będzie sprawdzić, czy ma, znaczy akurat ona, o, akurat jej kazali, <laughs> taka jest sytuacja, że pani Jolancie kazali zniszczyć um, podpisy.
Nic nie umie ukryć akurat. Ale nie mam żadnych martwych dusz, natomiast pan Marek Woch z tego, z, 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 jakby z jego komitetu, on ma martwe dusze i tak, to można, a ja nie mam martwych dusz.
Taka sytuacja. Pa-, Marek Woch, my wiemy, że pani Jolanta nie ma martwych dusz, to jest oczywiste. Ale pani Jolanta na pewno nie ma żadnych martwych dusz, bo jej ska-, kazali jej zniszczyć.
Szanowni Państwo, ja przypomnę, że jesteśmy przed Państwową Komisją Wyborczą.
Ale mam tysiąc podpisów.
Chwileczkę, chwileczkę. Proszę Państwa, jesteśmy przed Państwową Komisją Wyborczą. To jest krótki spot informacyjny. Są telefony naszych redaktorów. Jest telefon do Jorgena Hintza, jest telefon do pani Jolanty przy tym filmie. Chodzi o to, żeby przygotować się i przyjść gremialnie w tłumie dwunastego maja przed gmach T V P, a potem wtorek, środa, czwartek i piątek. Jeszcze nie kończy się cisza wyborcza, jeszcze trwa kampania i my mówimy całą prawdę, całą dobę. Będziemy w różnych miejscach Warszawy, jeszcze nie wiemy dokładnie gdzie. Cieszmy się, że na razie nie ma żadnych jakichś siłowych rozwiązań. Na razie drążymy skałę. Prawda, prawda o oszustwie wyborczym podmywa ten system. Ten system trzyma się dzielnie. To są sprytni ludzie, to są ludzie inteligentni, którzy potrafią kłamać. Ale, ale słowo praki, wiele słów prawdy już zaczę, zaczęły być wypowiadane podczas sesji parlamentu. Byliśmy przed domem poselskim, każdy poseł zobaczył, co tu się dzieje. Dwóch posłów, na razie dwóch, a może aż dwóch. Pan Wnuk z Hołownia pięćdziesiąt yy, i z yy, Ruchu Narodowego, czyli z Konfederacji, yy, pan Tumanowicz, pan poseł, się, się podpisali pod tą petycją, a więc, a więc może to być początek, mo, to właściwie już jest początek lawiny i tego się trzymajmy.
I zauważ,
Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce. A ja